Cześć, zapraszam Was do kolejnego niemieckiego shotu. Dzisiaj będziemy mówić między innymi o czasowniku setzen. Setzen. Setzen to sadzać. Sadzać kogoś bądź coś, na przykład zwierzę. Ich setze mein Kind auf den Stuhl, czyli sadzam moje dziecko na krzesło. Jeżeli zaś sami siadamy, to w języku niemieckim ten czasownik będzie czasownikiem zwrotnym, czyli powiemy sich setzen. Ich setze mich auf den Stuhl, czyli ja siadam na krzesło. Po niemiecku jest to właśnie ja siadam się na krzesło. Od czasownika setzen zapewne kojarzycie taki czasownik jak ubersetzen. Ubersetzen jest czasownikiem nierozdzielnie złożonym, jeżeli ma on znaczenie tłumaczyć. I to właśnie znaczenie jest um, najczęściej używane. Mamy jeszcze ubersetzen jako rozdzielnie złożony czasownik, ale wtedy on oznacza jako przeprawiać się na drugi brzeg. Znacznie rzadziej używany. My powiemy sobie o tym ubersetzen nierozdzielnie złożonym, który właśnie oznacza tłumaczyć. Na przykład sie hat das Buch vom Englischen ins Deutsche übersetzt, czyli ona przetłumaczyła książkę, tą książkę z języka angielskiego na język niemiecki. Z czasownik setzen występuje również w y, naszym czasowniku rozdzielnie złożonym aufsetzen i również nie ma nic wspólnego z sadzaniem, siadaniem. E, aufsetzen oznacza wkładać. Możemy wkładać okulary, kapelusz, na przykład czapkę, wtedy, gdy właśnie coś nakładamy, wkładamy. Aufsetzen jest czasownikiem rozdzielnie złożonym i możemy na przykład powiedzieć ich setze meine Brille auf, czyli wkładam okulary. Oder ich setze meine Mütze auf, czyli nakładam, wkładam, ubieram czapkę. I to wszystko w naszym dzisiejszym szocie. Setzen, sich setzen, ubersetzen i aufsetzen to czasowniki, które warto zapamiętać.